Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Niestety zapomniałam mikrofonu, żebyście mnie lepiej słyszeli, ale mam nadzieję, że nie jest źle. Ja już jestem gotowa praktycznie do pracy, się szykuję i za chwilkę niestety, ale wychodzę. Dzisiaj planuję pofarbować włosy, bo zobaczcie, jak to w ogóle wygląda kiepsko. Pofarbujemy włosy, a później znowu postaram się, żebyśmy coś zrobili fajnego, kreatywnego. Także mam nadzieję, że takie kreatywne vlogmasy Wam się spodobają. No i niebawem trzeba będzie w końcu ten dom stroić. Także dużo do roboty, ale bez przedłużania, kochani, ja lecę do pracy. Zobaczymy się już za kilkanaście godzin. Także do zobaczenia za chwilkę.
No to jestem, kochani, powiem, że zjadłam, tak mi się ciepło fajnie zrobiło, że nie chce mi się nic robić. Znacie to pewnie, ale tak jak obiecałam, zrobimy taki zestaw, który dostałam w tamtym roku i jest to taki misiek. Ale żeby nie było tak prosto i szybko i nudno, to postanowiłam, że sobie te wszystkie, to tu są wzorki takie, elementy, odrysuję sobie na grubej tekturce i zrobię więcej takich miśków na filcu. Mam trochę filcu różnego, także zrobimy kilka takich misieczków. Może nie będą takie idealne jak ten pierwszy, ale myślę, że też będą spoko fajne. Także zapraszam Was do robienia. Także zmieniamy pozycję i idziemy tworzyć rzeczy fajne. Chodźcie. Ok, kochani, ja sobie zacznę wyciągać wszystkie już elementy. W ogóle muszę skupić jakieś nowe te podkładki, bo te już są w takim opłakanym stanie. Tu mamy troszkę jakieś wypychacza. W ogóle tak jakoś mało tego jest w środku. No i to wszystko. I ma powstać taki świąteczny misiek. Także zmienię to przed, o to jest igła, sznureczek. Także sobie odkładamy. I tutaj wszystko musimy wydusić. W ogóle dajcie mi znać, jak się Wam podobają moje pazureczki nowe. W ogóle zapomniałam dzisiaj całkiem o tej kosmetyczce, powiem Wam. Nie wiem, jak to się stało, ale zapomniałam. Dobra, to jest do wyrzucenia. Teraz buciki. O, a bo ja złą, nie, dobrze robię. Myślałam, że złą stroną Wam pokazywałam. Ale one są chyba do klejenia, nie?
To jest klej? Nie, one są na klej, to nie będzie takiego szycia dużo. Poszli na łatwiznę, dobra. Także spoko. O. Tu mamy szaliczek. Dajcie znać, czy lubicie robić jakieś ozdoby świąteczne, bo ja bardzo lubię, powiem Wam. Ale zanim do tego przejdę, tak jak mówiłam, odrysuję sobie te elementy na twardej tekturze. Mam taką z bloku po prostu. Ja sobie te elemenciki tu przerzucę. Później to wytnę i będę mogła tworzyć na filcu podobne misiaczki. Także bierzemy ołówek i odrysowywujemy naszego misiaczka. Tak patrzę, żeby się wszystko ładnie mi tu zmieściło. I lecimy z tym koksem. Nie wiem, dajcie znać, czy wy też tak robicie, tak kombinujecie. Że jak czujecie jakiś, kurczę, niedosyt w stworzeniu takiej jednej rzeczy, to później chcecie robić ich więcej. Oczywiście tamty mój, co będę robić, to nie będzie już miało tych kropeczek tutaj. Ja po prostu go klasycznie zszyję. O, chwilkę, bo mi się tu do rękawa przyklejają te drobne elemenciki. Ja zawsze tak krzywo odrysowuję. Nie wiem, czy wy też. Ale serio. Już nigdy nie umiałam prosto.
Będę zabierać się zaraz za farbowanie włosów. Jeszcze tylko coś zjem i będziemy farbować. Do farbowania włosów używam takiej farby, już Wam pokazuję. Ona jest bardzo dobra, kupuję ją w hurtowni kosmetycznej. Ja używam przeważnie numerku 1007. On jest bardzo rzadko dostępny, więc przeważnie go zamawiam w hurtowni. I jest to taki super naturalny blond. I takim poświatą różową powinien być, ale tak się zatrzymałam, bo zawsze na opakowaniu pisało właśnie różany blond, różowy blond, a teraz pisze, że super naturalny blond. Nie wiem, czy po prostu nazwę zmieni, czy pan się pomylił? Mam nadzieję, że nie, bo naprawdę ten róż lubię, tak inaczej twarz wygląda. Tę farbę rozrabiamy 1 do 2. Ja tutaj kupiłam takie duże opakowanie do rozrabiania. Ono kosztowało 16 zł, to mam na kilka razy, bo farbę robimy 1 do 2, czyli jak mamy tutaj 100 ml farby, to dajemy 200 ml tego utleniacza. To jest chyba utleniacz. Zaraz powiem.
Chyba to się tak nazywa, nie wiem, nie jest napisane. Ja zabieram się, kochani, do farbowania włosów. Pokażę Wam już po zmyciu, bo po prostu chyba, że będę w trakcie, tak się szybko Wam pokażę, jak wyglądam. Także zmienię jeszcze bluzkę, bo tej mi szkoda troszkę, bo przeważnie jak nie zmieniam bluzki, to gdzieś mi kapnie ta farba, a później są plamy i to nie fajnie wygląda i bluzka już jest koło domu do wyrzucenia. Także idę farbować i zobaczymy się niebawem.
No i jak widzicie, kochani, trochę mnie poniosło i zrobiłam w międzyczasie armię miśków. Także zaraz Wam je wszystkie pokażę, jak wyglądają. Właściwie to każdy jest inny i niektórym dałam takie duże pomponiki, ogonki, także nie chcą wstać. Tak się prezentują. Każdy jest inny, bo po prostu takie miałam filce. Nawet się znalazły różowe, które takie są inne. Także myślę, że spoko. Jest ich naprawdę sporo. Dość duża armia miśków. Ale zaraz Wam pokażę, jak wyglądają moje włosy po farbowaniu. W ogóle można z nich zrobić taki łańcuch. Więc może być to spoko pomysł. Co myślicie? Dajcie znać. A teraz Wam już się pokazuję, jak wyglądam w nowych włosach. No i kochani, pofarbowałam. Niestety, jak widzicie, nie ma tu różu, więc prawdopodobnie to jest jakiś błąd w nazwie. Nie wiem, czy coś zmienili, ale nie ma tu różu. Ale ogólnie wyszedł całkiem spoko ten kolor. Dajcie znać, co myślicie. Taki, przynajmniej tego czarnego czubka nie mam takiego, bo nie lubię tego. No i myślę, że spoko. Ale na drugi raz tak sobie myślę, że chyba zrobię sobie jakiś ciemniejszy kolor. Kiedyś miałam taki fiolet, nie wiem, czy kojarzycie. No to też wyglądałam całkiem chyba w porządku, <laughs> przynajmniej się dobrze w nim czułam. No ale ogólnie najlepiej się czuję w różu, także zobaczymy. Powiem Wam, że już jestem trochę zmęczona, bardzo mnie dzisiaj oczy bolą i chyba będę się już z Wami żegnać. Mam nadzieję, że będziecie <laughs> jutro i czekacie na moje vlogmasy. Także kochani, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Dajcie znać, czy będziecie robić takie miśki, albo co lubicie. W ogóle mam w planie zrobić takie z filcu też laski cukrowe, ale niestety nie mogę kupić nigdzie filcu. Jak wiecie, jakbyście <laughs> wiedzieli, gdzie jest filc, przynajmniej czerwony i biały, to dajcie mi znać koniecznie, bo chętnie bym takie laski z wami porobiła, ale niestety zawsze w Action kupywałam, no ale niestety nie ma. Wszystko zostało wykupione, <laughs> więc zobaczymy, czy się mi uda w tym roku. Myślę, że chyba wszyscy wykupują, bo robią jakieś ozdoby. No nic, kochani, życzę Wam udanego wieczoru i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!